Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku kontynuuję serię filmów dotyczących tego, jaka tokarka na początek do toczenia w drewnie. W dzisiejszym filmie porównam Wam dwa modele tokarek bardziej budżetowych. Jedna tokarka to będzie Record Power model D M L trzysta dwadzieścia, druga tokarka firmy Holzstar D B pięćset dziesięć VARIO. Ten model właśnie niedawno otrzymałem do testów. No te tokarki są bardzo podobne, mają bardzo zbliżone parametry, jest jedynie parę niuansów. Oczywiście tych tokarek na rynku takich budżetowych w kwocie około dwóch i pół tysiąca jest znacznie więcej. Chociażby w firmie Sklep Tokarza, y, też są tokarki, y, firmy Drechselmeister. Także ja porównuję Wam, pokazuję na podstawie tych tokarek, które po prostu posiadam u siebie w warsztacie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o tą tokarkę firmy Holzstar D B pięćset dziesięć VARIO, będę miał dla Was bardzo fajny bonus. Także zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Zacznijmy od porównania podstawowych parametrów. Jeżeli chodzi o silnik, silnik zarówno w D M L-ce, jak i w tokarce VARIO zamontowany jest pod łożem. Moc silnika to zarówno w D M L, jak i w VARIO to zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata. Jeżeli chodzi o obroty, w tokarce D M L są to obroty od dwustu pięćdziesięciu do trzech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Jeżeli chodzi o tokarkę VARIO, jest to zakres w przedziale od dwustu pięćdziesięciu do trzech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Zarówno w tokarce D M L, jak i w tokarce VARIO obroty regulujemy poprzez podniesienie osłony, zwalniamy dźwignię w silniku, podnosimy silnik do góry, przekładamy pasek na poszczególne ustawienia i w ten sposób zmieniamy obroty. Wrzeciennik zarówno w tokarce D M L, jak i w tokarce VARIO, czyli wrzeciennik, ta całość jest zamontowana na stałe. W D M L-ce wrzeciennik jest przykręcony do łoża od góry, natomiast w tokarce VARIO wrzeciennik przykręcony jest do łoża od spodu. Są tam od spodu takie śruby. Jeżeli chodzi o wagę, waga D M L to pięćdziesiąt dwa kilo, natomiast waga VARIO to pięćdziesiąt kilogramów. No i teraz jeszcze jeden z parametrów, czyli średnica, jaką możemy toczyć. Sprawdźmy w D M L-ce. W D M L-ce jest to szesnaście centymetrów od łoża, czyli trzydzieści dwa centymetry. Jeżeli chodzi o tokarkę VARIO, mamy tutaj no, siedemnaście i pół, czyli trzydzieści pięć centymetrów. Czyli możemy toczyć miski o średnicy trzydzieści pięć, a tutaj trzydzieści dwa. Natomiast to jest parametr wysokości od osi do łoża. Też sprawdźmy jeszcze jeden ważny parametr, bo czasem podczas toczenia trzeba podjechać pod trzymką pod samą oś, pod miskę toczonego materiału i zobaczmy, jak tutaj będzie to wyglądało.
Czyli mierzymy od góry ramienia podtrzymki. I teraz w tym momencie mamy możliwość toczenia misek o średnicy dwadzieścia cztery, ponieważ tutaj od łoża do osi mam dwanaście centymetrów, a tutaj mamy trzynaście centymetrów, czyli dwadzieścia sześć centymetrów średnicy. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak kieł centrujący czy kieł zabierakowy, oczywiście tutaj mamy rozmiar stożka Morsa dwójkę. Zarówno w Vario, jak i w D M L trzysta dwadzieścia. Przyjrzyjmy się teraz kolejnym parametrom, które mogą mieć wpływ na stabilizację podczas toczenia. Jeżeli chodzi o D M L, tu widzicie szerokość łoża do tego miejsca, bo on jest tutaj na samym początku, dalej się zwęża, to piętnaście centymetrów. Natomiast Vario w całości łoże ma szerokość trzynastu centymetrów. A tu w tym miejscu, gdzie się zwęża, D M L-ka ma trzynaście i pół centymetra, czyli łoże ma szersze. Jeżeli chodzi o uchwyt podtrzymki i podtrzymkę, parametry są takie, że tutaj w Vario mamy długość trzydzieści centymetrów podstawy, a tutaj mamy, żeby dobrze to zmierzyć, a tutaj mamy dwadzieścia trzy centymetry. Czyli teoretycznie tutaj jesteśmy w stanie trochę dalej wyjechać poza łoże niż w przypadku D M L. Jeżeli chodzi o docisk, jest to oczywiście docisk mimośrodowy. W tokarce, którą posiadałem, Holzstar D B tysiąc sto, ten uchwyt mimośrodowy zo-, pozostawiał wiele do życzenia, natomiast widzę, że poprawiono, y, teraz ten uchwyt mimośrodowy i nie dość, że poprawiono, że jest fajnie na <clears throat> jedną rękę możliwość sterowania, tak? To się bardzo przydaje, bo to bardzo ważny parametr, y, przy toczeniu, bo z tą podtrzymką cały czas pracujemy i zmieniamy ją i przekładamy ją w różne pozycje, więc ten docisk już jest naprawdę fajnie poprawiony. Nie dość, że poprawili tutaj akurat w Holzstarze, y, już sam ten docisk, to jeszcze zwróćcie uwagę na to, że uchwyt sam do blokady mimośrodowej w porównaniu tu do D M L-ki jest trochę dłuższy. Może to mieć swoje wady i zalety. Wad-, zaleta taka, że jesteśmy w stanie bardzo mocno tą podtrzymkę docisnąć, żeby się nie ruszyła. No wadą może być to, że jak będziemy toczyć, ten uchwyt może nam troszeczkę gdzieś tam przeszkadzać. No, tokarki Record Power już od samego początku miały to bardzo dobrze rozwiązane, ten docisk mimośrodowy. Jeżeli chodzi jeszcze o parametry podtrzymki, to one są bardzo podobnie zbudowane, jak widzicie. Zobaczmy szerokość dwadzieścia centymetrów, szerokość tej podtrzymki również dwadzieścia centymetrów, czyli parametry praktycznie te same. Jedyna różnica jest taka, że tutaj w Record Power jest mocniejsze zacięcie, natomiast tutaj w tej podtrzymce jest takie zaokrąglenie.
Co możemy jeszcze porównać w tych tokarkach? Na pewno koniki. Jeżeli chodzi o gilzę, na jaką głębokość się wysuwa, w D M L-ce wysuwa się na głębokość dziewięćdziesiąt milimetrów, w tokarce Vario wysuwa się również na dziewięćdziesiąt milimetrów. Blokada konika również jest na docisku mimośrodowym, także też jesteśmy w stanie sobie zarówno w D M L-ce, jak i w Vario blokować przy użyciu docisku mimośrodowego. Jeżeli chodzi o kolejne niuanse i parametry, jeżeli chodzi o D M L-kę, tutaj jesteśmy w stanie tokarkę przykręcić do jakiegoś blatu. Od góry mamy tutaj otwory, gdzie wkręcamy sobie śrubę. Jeżeli chodzi o tokarkę Vario, jak widzicie tutaj w tych miejscach nie ma otworów. Otwory są wywiercone, nawiercone pod śruby od spodu, więc musielibyśmy odznaczyć, wywiercić od spodu w blacie i od spodu przykręcić te śruby, jeżeli chcielibyśmy tą tokarkę przykręcić do blatu. Jeżeli chodzi o blokadę wrzeciona, w tym momencie widzicie się kręci. Tokarka Vario posiada tą blokadę z tyłu wrzeciennika. Teraz się kręci, wystarczy tym pokrętłem ruszyć i mamy wrzecie-, wrzeciono zablokowane. Jeżeli chodzi o blokadę w D M L, Record Power, widzicie, w tym momencie się obraca i tutaj z boku, y, przy uchwycie mamy również bolec, który przekręcamy i wrzeciono jest zablokowane. Kolejne niuanse to uchwyt na wybijak, na kieł centrujący, inne przyborniki. D M L ma zamontowanego z tyłu, natomiast tokarka Vario ma z prawej i z lewej strony łoża. Ok, przyjrzyjmy się teraz układowi sterującemu. Tutaj w tokarce Holzstar D B pięćset dziesięć VARIO mamy go zamontowanego pod łożem po prawej stronie. Wskaźnik obrotów zamontowany jest w łożu. Uruchamiamy w tym miejscu i oczywiście wyłączamy. Jest możliwość regulacji obrotów potencjometrem. W tym momencie mamy ustawienia od sześciuset do tysiąca siedmiuset obrotów na minutę. Jak widzicie, tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć, zmniejszamy na minimalne obroty, mamy pięćset pięćdziesiąt pięć obrotów na minutę. Specjalnie mówię przy włączonej tokarce, żebyście mogli sobie też porównać głośność pracy tych obydwu urządzeń, tych obydwu tokarek. Wezmę tutaj na maksymalne obroty. Mówię teraz cały czas do Was normalny, normalnym głosem, normalnym dźwiękiem. Nie moduluję, nie zwiększam głośności, nie zmniejszam. Mówię do Was cały czas tak samo. Oczywiście mamy też możliwość zmiany obrotów z prawych na lewe.
Czyli przełączamy. Teraz były obroty lewe, zmieniam teraz na obroty prawe i również działa w drugą stronę. Przyjrzyjmy się teraz Record Power D M L trzysta dwadzieścia. Układ sterujący jest również zamontowany w łożu w tym miejscu. Wskaźnik obrotów zintegrowany jest z całym układem. Uruchamiamy tokarkę. <laughs> Jak odblokujemy, uruchamiamy tokarkę. Teraz są minimalne obroty. Ustawienia jakie zrobiłem? Zrobiłem takie same czy nie? Tak, ustawienia są podobne od czterystu osiemdziesięciu do tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o głośność pracy, ciężko stwierdzić. Mówię do Was właśnie w tym momencie, kiedy tokarka pracuje na tych najwyższych obrotach na tym ustawieniu. Jeżeli chodzi o głośność, myślę, że porównywalna, być może troszkę ciszej. Trzeba by zerknąć w instrukcję i zobaczyć, ile decybeli wytwarza D M L-ka, ile tokarka Vario. Również w tokarce D M L trzysta dwadzieścia mamy możliwość zmiany obrotów wrzeciona, również przy użyciu przycisku. Wezmę teraz kawałek tej kantówki dębowej, zamontujemy i porównamy, jakie są drgania w D M L, a jakie drgania są w Vario. Vario nie będę montował, Vario nie będę przykręcał na stałe do tego blatu. Ta D M L-ka jest przykręcona. Zobaczmy, porównajmy. Ok, sprawdźmy teraz drgania tokarek. Użyjemy balika dębowego o długości czterdziestu dwóch centymetrów. Jeżeli chodzi o szerokość, głębokość, to dziesięć na dziesięć. Najpierw zawsze oczywiście startujemy od najmniejszych obrotów, więc potencjometrem ustawiłem na minimalne. Uruchamiamy tokarkę. Jak widzicie, minimalne drgania są. Tu można w tym miejscu zauważyć. Czasem jest tak, że jak zwiększymy obroty, te drgania nam się redukują i spróbujmy tak zrobić. Zwiększyłem na pięćset pięćdziesiąt. Jeszcze są, ale minimalne. Spróbujmy jeszcze troszkę więcej. sześćset trzydzieści drgań. Drgania są, ale to są bardzo małe drgania. W związku z tym już spokojnie jesteśmy w stanie w tym momencie toczyć, żeby doprowadzić do walca. Weźmy na maksymalne obroty. No, drgania się na pewno pojawią większe. Już zacznie chodzić cały stół.
Ale tak obroty sześćset siedemset akurat w przypadku tego balika powodują, że te drgania są naprawdę minimalne i można spokojnie nawet tak grube baliki toczyć i wytoczyć sobie jakiś fajny świecznik. Zmieńmy teraz na tokarkę Vario. Zobaczmy, jak się będzie zachowywało. Wspomnę tylko o tym, że pamiętajcie, że ona w tym momencie nie jest zamocowana do blatu. Ok. Zmieniam znowu obroty potencjometrem na najniższe. Uruchamiam tokarkę. Obroty pięćset pięćdziesiąt. Drgania są również podobne jak były w tokarce D M L. Spróbujmy zwiększyć troszkę obroty. sześćset siedemdziesiąt. Tokarka nie jest zamocowana do blatu, a te drgania są naprawdę... Prawie w ogóle tych drgań nie ma. Nie wiem, może bym postawił coś, żeby ten test był bardziej miarodajny. Jak widzicie, przy tych samych obrotach tokarka nie przykręcona do blatu również drgań prawie w ogóle nie posiada. Zwiększę, zwiększę teraz te obroty, zobaczmy, jak się będzie zachowywała. dziewięćset. Tokarka jest nadal stabilna. No, ciekawe. Ok, przy tysiącu już zaczyna nam drgać, drżeć cały stół. Jest to też wina tego blatu. Ale zmniejszmy na dziewięćset z powrotem. dziewięćset osiemdziesiąt, dziewięćset trzydzieści, osiemset. Bardzo, bardzo stabilnie. Zastanawiam się, co to może, co może mieć wpływ na to. No prawie w ogóle drgań. No ciekawe. Wiecie co, tak się zastanawiam, co może mieć wpływ na to, że ta tokarka nie przykręcona do blatu. Nie ma tych drgań. No, czynników oczywiście może być bardzo wiele. Teraz to są moje takie przypuszczenia, jak patrzę na budowę tych obydwu tokarek. Ale przypuszczam, że być może wzmocnienie tutaj na dole łoża. Jak widzicie, to jest takie zgrubienie zrobione tu w tym miejscu. Wszędzie po całości. Zerknijmy na szerokość jeszcze podstawy łoża. dwadzieścia i pół. W tej tokarce ma dziewiętnaście i pół, czyli tak naprawdę jedynie centymetr. No wiele rzeczy może mieć na to wpływ. Być może ten kawałek akurat bardzo fajnie się wycentrował. Ciężko mi powiedzieć, mogę jedynie przypuszczać, że tutaj to poszerzenie łoża na dole, wzmocnienie właśnie takim, taką nadlewką, być może ma wpływ na to, że ta tokarka bez przykręcenia jest dość stabilna. Przy okazji teraz zwróciłem uwagę na to, że zapomniałem jeszcze o jednym parametrze, czyli o długości toczonego przedmiotu, jaki można zamontować na te tokarki. W przypadku D M L możemy zamontować przedmiot o długości pięćdziesiąt jeden i pół centymetra. Ok, podsumujmy. Dokonałem porównania tych dwóch tokarek, podstawowych ich parametrów. Wybór oczywiście będzie należał do Was. Chcę, żeby te serie filmów były oczywiście jak najbardziej rzeczowe. Tych tokarek na rynku jest znacznie więcej. Ja prezentuję Wam te tokarki, z którymi miałem do czynienia przez ostatnie lata i które posiadam u siebie na warsztacie i takie, które ewentualnie mi firma prześle do jakichś testów, żebym mógł dla Was te tokarki testować. Oczywiście na te, temat tej tokarki więcej się nie jestem w stanie wypowiedzieć, ponieważ ona przeszła tu do testów. Nie pracowałem na niej dłużej. Nie wiem, jak się będzie zachowywała w użytkowaniu i po jakimś okresie, po jakimś czasie. D M L-kę posiadam już około dwóch lat. Działa, spisuje się, spełnia swoje zadania u mnie na kursach dla początkujących, także jest ok. Ta tokarka Holzstar wygląda również bardzo porządnie. Na pierwszy rzut oka wydaje się naprawdę fajną tokareczką, ale jak przy dłuższym użytkowaniu tego nie jestem w stanie Wam zapewnić, więc żeby opinia moja i recenzja była do końca rzetelna, dlatego Wam o tym wspominam. Są oczywiście jeszcze tańsze tokarki w kwocie około pięciuset, tysiąca złotych. Tam silniki, słuchajcie, są około zero przecinek cztery kilowatów, są bardzo małe silniki. Te tokarki i tak mają dość małe te silniki zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowatów. Na początek to dobrze, bo nawet jak za mocno dutem wjedziecie, to wrzeciono Wam stanie, a nie kawałek wystrzeli w Was prosto. Natomiast uważam, że te tokarki za pięćset tysiąc złotych to jest moje subiektywne zdanie. Są też wykonane, słuchajcie, nie z odlewów żeliwnych, co będzie powodowało większe drgania i mniejszą stabilność podczas toczenia. Niektóre tokarki, tak jak czytałem w parametrach ich, ciągłość pracy posiadają tylko pół godziny, więc ja jakbym na początku się na Waszym miejscu zastanawiał nad tokarkami, zastanowiłbym się nawet chociażby nad tymi dwoma, ale i też, tak jak Wam wspominałem, jest firma Drechselmeister. Możecie takie tokarki również nabyć w sklepie tokarza. Serdecznie też polecam i zapraszam. Natomiast nie pracowałem na tych tokarkach. Jeżeli ktoś z Was pracował na tych tokarkach, to napiszcie, podzielcie się w komentarzach, dla innych niech będzie, jakie macie spostrzeżenia i własne uwagi do użytkowania tych tokarek. Ja będę starał się co jakiś czas wracać do Was z tematami tokarek, bo wiem, że to jest dla Was na początku ważna rzecz. I teraz, ponieważ wiem, że dla Was na początku oczywiście, dla wszystkich, każdy grosz się liczy, W związku z tym ja tą tokarkę dostałem na testy tylko i wyłącznie. Dostałem ją od firmy Sturmer Maszyny, która posiada w sprzedaży między innymi tokarki i różne modele tych tokarek Holzstar. Ja posiadałem wcześniej taką D B tysiąc sto. Nie pracowałem na tej tokarce, raz tylko toczyłem, także jest to nowa tokarka i udało mi się dla Was uzyskać rabat na tą tokarkę, ale konkretnie tylko i wyłącznie na ten jeden egzemplarz. Także jeżeli rabat dziesięć procent. Także jeżeli jesteście zainteresowani, napiszcie, słuchajcie, do nas bezpośrednio na kontakt małpka kępa marzeń kropka p l. My Was skontaktujemy ze sprzedawcą i będziecie już dalej sobie finalizować ewentualnie zakup tej tokarki. Zapraszam Was serdecznie na naszą grupę Polish Woodturners, którą prowadzimy razem z Krzyśkiem ze Stolarni. Serdecznie Krzychu pozdrawiam. Jest naprawdę duża grupa już fantastycznych ludzi, którzy dzielą się również wiedzą, doświadczeniem na temat toczenia w drewnie. Ta grupa dotyczy toczenia właśnie w drewnie. Dzielimy się również tam na tej grupie, jeżeli chodzi o tematy techniczne związane z tokarkami i tak dalej. Na Facebooku. Linki oczywiście zostawię Wam w opisie pod filmem. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle jesteście zainteresowani takimi filmami, takim porównaniem modeli różnych tokarek. Czy odpowiada Wam taka forma właśnie opinii, mojej recenzji. Ok, dzięki jak zwykle za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam Was serdecznie. Zdrowia, do następnego. Hej!